Cześć, nazywam się EduKredka i zapraszam Cię do oglądania moich filmów. Dzisiejszy odcinek jest o ewakuacji. Ewakuacja to wyprowadzenie ludzi z zagrożonego terenu i wprowadzenie ich w bezpieczne miejsce. Przeprowadza się ją wtedy, gdy w miejscu przebywa dużo ludzi i pojawia się jakieś niebezpieczeństwo, np. pożar. W szkole oraz innych dużych zbiorowiskach publicznych zetkniemy się ze znakami ewakuacyjnymi umieszczonymi na ścianach i drzwiach. Są zawsze dobrze widoczne, aby umożliwiały szybkie i bezpieczne opuszczenie strefy zagrożonej lub objętej pożarem. Są one kwadratowe lub prostokątne w kolorze zielonym z fotoluminescencyjną warstwą białą. Znaki ewakuacyjne wskazują kierunek drogi ewakuacyjnej, wyjścia ewakuacyjne i miejsce zbiórki ewakuacji. Na każdym piętrze znajduje się plan ewakuacji z oznaczeniem miejsca, w którym się znajdujesz. Warto wcześniej się mu przyjrzeć i odszukać najbliższe wyjście ewakuacyjne. Podążamy do niego zgodnie z kierunkiem strzałek, które będą też widoczne na ścianach. Pamiętaj, że należy poruszać się prawą stroną schodów i korytarza. W szkołach, biurach i galeriach handlowych od czasu do czasu przeprowadza się próbne alarmy, aby wszyscy wiedzieli, jak zachować się w sytuacji prawdziwego zagrożenia. Gdy usłyszymy ustalony w szkole alarm, np. 3 krótkie dzwonki, oznacza to przygotowanie do ewakuacji. Ważne jest, aby zachowywać się poważnie i sprawnie wykonywać polecenia osoby odpowiedzialnej za ewakuację, np. nauczyciela, strażaka czy policjanta. Ustawiamy się w sposób uporządkowany w kierunku wyjścia z klasy. Nie panikujemy, nie oddalamy się od nauczyciela i grupy. Zostawiamy w klasie swoje rzeczy, jak na przykład plecak i książki. Nauczyciel przeliczy wszystkich uczniów i upewni się, że nikt nie został w szkole. Następnie żwawym krokiem, w sposób uporządkowany udajemy się do wyjścia ewakuacyjnego. Po wyjściu ze szkoły ustawiamy się w uporządkowanym szyku w miejscu zbiórki do ewakuacji, gdzie pozostajemy do odwołania alarmu. Jeżeli pożar zostanie ugaszony lub gdy okaże się, że był to fałszywy alarm, będziemy mogli bezpiecznie i spokojnie wrócić do klas.